Hej stary, na to właśnie czekaliśmy. Mamy szansę udowodnić, co potrafimy. Nie odpuszczaj, a na pewno zwrócisz na siebie uwagę. Doskonale, udało ci się przebić z końca. Tak trzymać. To ostatnie okrążenie. Jeszcze jedna pozycja i zwycięstwo będzie twoje. Jest masa rzeczy, które podczas wyścigu mogą pójść nie tak. Zastanówmy się, co można było poprawić. Wybierz moment, od którego chcesz zacząć i wciśnij przycisk retrospekcja. Dobra, ziom, jesteś pierwszy, utrzymaj pozycję. Nie strać teraz głowy, to będzie najważniejszy finisz w naszej karierze.
Poszło ci rewelacyjnie. Publiczność szaleje. Ja nie byłem w stanie policzyć wszystkich telefonów, którymi cię nagrywano. Teraz na pewno ktoś nas doceni. Zobaczysz.
Mówi Patrick Callahan. Widzę, że twoje filmiki wywołały niezłą burzę wśród miłośników wyścigów. Zdobyłeś całkiem niezłą grupkę fanów. Poszukuję kierowcy z aspiracjami, który pomoże mi w pewnym przedsięwzięciu. Jeśli zainteresuje cię moja oferta, będziesz mieć okazję uczestniczyć w serii wyścigów na niespotykaną dotąd skalę. Nie musisz decydować się już teraz. Załatwiłem ci możliwość treningu na torze Indianapolis Motor Speedway. Korzystaj z niej do woli i rozważ moją ofertę. Odezwę się za kilka dni.
Mówiłem, że twój ostatni wyścig wzbudzi sensację? Słyszałeś o Patricku Callahanie? To właśnie z jego powodu tu jesteśmy. Chcę zorganizować światową serię wyścigów, która będzie globalnym fenomenem. A przynajmniej on tak twierdzi. Dziś jest dzień testowy. Pokaż Patrickowi, na co cię stać. Zanim wciśniesz gaz do dechy, spróbuj zapoznać się z trasą. Za tym szerokim lewym wirażem na nasypie czeka cię paskudny zakręt w lewo. Zjedź na prawo i wypatruj znaczników odległości. One pomogą ci ocenić, kiedy zacząć zwalniać. Zmniejsz prędkość i zacznij wypatrywać znaczników. Inaczej przestrzelisz zakręt. Dobra robota. Świetnie wyczułeś punkt hamowania. Dobra, pora na drifty. Rozpędź się porządnie, wciśnij hamulec i gwałtownie skręć przed wejściem w zakręt. Trzymaj zakręt, aż auto zarzuci tyłem. Będziesz musiał dodać gazu, żeby utrzymać drift. Przygotuj się. Na następnym zakręcie wejdź w drift. Nie bój się zdjąć nogi z gazu, by wytracić trochę prędkości. Zakręty za mostem są odrobinę ciaśniejsze, dlatego nie wahaj się odjąć trochę gazu, jeśli zajdzie taka potrzeba. Niezła prędkość i solidne wykonanie. Prowadzisz jak mistrz. Jesteś na ostatniej prostej. Pora docisnąć gaz do podłogi.
To było naprawdę imponujące. Patrick na pewno się do ciebie odezwie. Jeśli chcesz, możemy wracać do garażu albo zostać tu chwilę dłużej, żeby jeszcze trochę poćwiczyć. Gdy będziesz gotów do powrotu, daj mi znać.
Interesuję się wyścigami od dość dawna. Twój występ w Chicago skłonił mnie, by dać ci możliwość przejechania się po torze w Indianapolis. Mam dla ciebie propozycję. Marzy mi się coś, co nazwałem World Series Racing. Wyobraź sobie maniaków prędkości ze Stanów, mistrzów techniki z Europy i azjatyckich królów driftu uczestniczących razem w zawodach. Nagrodą jest tytuł najlepszego kierowcy świata. Potrzebny nam jednak impuls, ktoś, kto będzie gwiazdą. Na tym polega twoja rola. Weźmiesz udział w wyścigach przeciwko kierowcom z najlepszych klubów w Stanach. Gdy już uda nam się przekonać kluby, podpisać umowy z ich kierowcami i zdobyć ich fanów, wówczas zorganizujemy własne zawody. Potrzebne mi twoje dane osobowe, żeby moi ludzie mogli sporządzić umowę. Mam przeczucie, że wszystko się uda. Do dzieła. Na początek otrzymałeś zaproszenie od New Union Race Club i ich największej gwiazdy Harrisona Cartera. Jeśli dasz mu popalić, z pewnością zainteresuje go propozycja współpracy. Podczas wyścigów twoim celem jest przekroczyć metę, nim zrobią to konkurenci. Musisz dać z siebie wszystko, by wyprzedzić rywali i zdobyć miejsce na podium.
Unikaj skał, kęp traw i przydrożnych rowów. Mogą one spowodować poważny wypadek. Harrison Carter jest twoim głównym rywalem. Udowodnij mu, że jesteś godnym przeciwnikiem. New Union to jeden z najlepszych amerykańskich klubów wyścigowych. Jeśli chcesz zwrócić ich uwagę, zajmij miejsce na podium. Jesteś trzeci. Tak trzymać. Masz pięć sekund przewagi nad rywalem. Staraj się utrzymać prowadzenie. Jeden wyścig i jedna wygrana. Pat będzie pod wrażeniem.
Dobra, gruby. Dobra robota. Wiedziałem, że się spiszesz. Dzięki tobie zwróciliśmy uwagę kolejnego klubu, Transamerica Pacers. By stanąć z nimi do wyścigu, potrzebny ci japoński wóz. Załatwiłem ci dwa do wyboru.
Dobry wybór. Możesz udać się na jazdę próbną dowolnie wybranym samochodem. W ten sposób przetestujesz jego osiągi, nim weźmiesz udział w wyścigu. Sponsorzy umożliwiają ci dotarcie do szerszej publiczności. Za każdym razem, gdy na twoim aucie umieszczona zostanie reklama, sponsor wy... Sponsorzy umożliwiają ci dotarcie do szerszej publiczności. Za każdym razem, gdy na twoim aucie umieszczona zostanie reklama, sponsor wyznaczy ci zadanie. Jeśli je wykonasz, grono twych fanów znacznie się poszerzy.
Jesteś gotów? Zajrzyj do kalendarza i postaraj się wygrać. Masz kilka możliwości. Możesz dalej ścigać się z New Union, przyjąć zaproszenie od Transamerica Pacers. Jeśli natomiast wolisz poćwiczyć, możesz w każdej chwili udać się na jazdę próbną po torze Indianapolis.
Musimy wzbudzić większe zainteresowanie W S R. Może warto zapoznać się z zadaniami wyznaczonymi przez sponsorów?